To on, Lucky Luke, kowboj z miasta Ciechanów. Nieustraszony, niezłomny, dba o porządek, nie zna granic.
Witam wszystkich serdecznie. Idzie wiosna, zaczynają się prace w ogrodzie. Także co? Tematycznie demontujemy kosiarkę i nożyce do żywopłotu. Zapraszam do oglądania. Na pierwszy ogień idzie ta kosiarka, którą znalazłem w krzakach w odcinku, gdzie podnosiłem 10 śmieci. Odcinek wyświetla się tu. Zajrzyjcie, zobaczcie, gdzie to znalazłem, gdzie można znaleźć takie fanty. I co? Do rozkręcenia tego biorę wkrętarkę, którą otrzymałem od osadnika z odzysku. No także przystępujemy do pracy. Odkręcę śrubki, to wam pokażę, co jest w środku. Tu jeszcze będzie kluczyk potrzebny. Ciekawe jaki, 14. Nie, 12 mało, 10 pewnie. Dobra, biorę się za odkręcenie, otwieram i wam pokazuję, co jest w środku. Niestety, jak to bywa z rzeczami znalezionymi w krzakach, niektóre śrubki nie chcą się odkręcić, to już obłamałem. Także trzeba wziąć uniwersalne narzędzie, uniwersalny śrubokręt, no i trochę obstukać dziada. Już nie będę was zamęczał stukaniem. Biorę się za obstukanie i pokazuję, co jest w środku. Po chwili walki oczom ukazuje mi się coś takiego. Cały zardzewiały. Ale jest miedziucha. Zaraz sprawdzimy dokładnie, czy jest miedziucha, czy to aluminium. Jest miedziucha, ładnie błyszczy na złoto. Na złoto. No jak zwał, tak zwał. I tak, jak rozkręcałem, wypadła ta rura. Chyba była ukręcona, mniejsza z tym, ale to zaraz wam pokażę i tą rurę. Dobra, wywalam plastiki do śmietnika, nie do lasu, jak ktoś mi napisał w komentarzu którymś, że jak się rozkręca, to do lasu się wyrzuca te śmieci. No nie wiem, może niektórzy wyrzucają do lasu, ja nie. Ja wyrzucam to do kosza, bo u mnie tego do plastików nie biorą niestety. Dobra, wykręcam to, rozbieram ten dyszel i wam pokazuję już co, jakie surowce są. Kiedy prace trwają, zerknijcie, co mi się przytrafiło, jak wracałem z pracy. Kolejna znajdka z serii Powracam z pracy. I tak, o takim oczom ukazał mi się MacBook. Ale zerkając do środka, okazuje się, że jest częściowo wybebeszony. Ale to nie jest plastik, to jest aluminium. To nie jest plastik, to jest aluminium, czyli będzie taki duży kawał aluminium. No co, ale co jest w środku? No to zobaczycie później. Postęp prac. To jest ta głowiczka, która była na końcu. Musiałem ją potraktować trochę młotkiem, bo te śrubki wszystkie co były, to były zapieczone tak, że nie szło ich odkręcić. Wkrętarka je ukręciła. W sensie tę gwiazdkę na nich ukręciła.
I nie szło nawet śrubokrętem, ale to było tak zapieczone, że druga była dobra i też śrubokrętem nie szło. Dobra, przechodząc dalej, tak trochę mosiądzu żółtego. I tutaj jest kolejny problem, taki sam. No dobra, zobaczymy, co z tym będzie. Tu już się stojan odchodzi, ale to zaraz się tym zajmę. I tak, mam trochę stali, mam trochę aluminium, jeszcze muszę rozłupać coś takiego, bo tu trochę aluminium zostało. To musiałem też wybijakiem, przebijakiem, przecinakiem, o, przeciąć tą śrubkę, żeby ją, teraz muszę zaklepać, żeby to wyszło, bo to tak nie chcę współpracować. No dobra, przechodzę dalej, już rozłupię to i wam pokażę. Rozłupane i to. No i tak wygląda postęp prac. Mam miedziuszkę, tyle. To jest miedź. Widać coś? Mam nadzieję, że widać. No ale uwierzcie mi na słowo, jak nie było widać, że to jest miedź. Te aluminium to wezmę też w jakiś taki pojemniczek, bo trochę w smarze to jest. Tutaj są jakieś tam śrubeczki duperele. Wirnik, który będzie szedł do wirników. Kable, które pójdą do kabli. Jest trochę aluminium tego właśnie miksa, bo to jest miks, to jest odlew. No i co? Tak to wygląda. Jeżeli chcecie, żebym po kolei ważył, bo tak jak dwie rzeczy na przykład demontuję, to piszcie w komentarzach, żebym to ważył, później następne, żebym ważył, ile za to, ile za to. Ale ważę to razem, no bo to w sumie to nie ma tego za dużo, nie? No już kable idą do kabelków, reszta zostaje. I zaraz wpadają na warsztat nożyce do żywopłotu. I tak jak mówiłem, wpadają nożyce. Tu już widzę jest inny bit, taka gwiazdeczka, widać na ekranie, widać. No i co? Przystępuję do rozkręcania. Otworzę i pokazuję, co jest w środku. A wy w tym czasie zobaczcie, bo demontowałem transformator z mikrofalówki jakiś czas temu. Widzieliście na shorcie, short wyświetla się tu. No i sprzedał mi się dosłownie w 4 dni. Zobaczcie sami. I sprzedał mi się kolejny transformator z mikrofalówki. Ten rekordowo stał na aukcji tylko 5 dni. Także co, biorę się za pakowanie. I tak jak mówiłem, odkręciłem śrubeczki. Otwieram. Jeszcze nie otwierałem. Na razie tylko poluźniłem. O, jeszcze jedna mi została. To odkręcę z wami tą śrubeczkę. O. I oczom ukazują się takie skarby. Jest silnik, w którym będzie, zaraz zobaczymy co. Jest kupa trawy, jak to w nożycach do żywopłotu. Co wybebeszam? O, będą srebrne styki tutaj. Tu. Ale to może kiedy indziej. Bo taką drobnicą dzisiaj się nie będę zajmował. To pójdzie do kabelków, ale to zaraz. Dobra, ogarniam, plastik idzie do plastików, a złom wpada tutaj.
No więc tak to wygląda. Tak, nożyce do grubego złomu. Kable do kabelków. Są takie dwie tulejki mosiężne albo miedziane. Chyba miedziane nawet, tak to wygląda. Bynajmniej. Drapnę to, to zobaczę, się upewnię. I tak, mamy silniczek. I teraz chwila prawdy. Gdzieś tu śrubokręt mi zaginął. Jest. Drapniemy ten silniczek i sprawdzimy, czy to jest miedź, czy aluminium. I to jest miedź. Nie wiem, czy widzicie, ale zaufajcie mi. To jest miedź. Także co, biorę się za demontaż silnika. Są dwie śrubki, pierdoły. Demontuję, kable idą do kabli od razu. I pewnie pokażę Wam, ile miedzi z tego wyszło i będzie podsumowanie. No więc tak to wygląda. Jeszcze raz pokazuję to, nie wiem, może to jest brąz, nie jestem pewny, podpowiedzcie mi. Wrzucę to do mosiądzu. Tu jest reszta mosiądzu z pinów. Nie sprawdzałem jeszcze magnesem, sprawdziłem, dobra, mosiądz. Tu jest aluminium odlew, kawałek nierdzewki, jest wirniczek bardzo mały. Jest miedź, no i co? I wpada waga, którą wygrałem na kanale Flaming Recykling. Pozdro Flaming, włączam ją. I tak, pierwsze co na wagę wpada złom. U mnie na skupie złomu, choć dawno nie byłem, był po 65 zł cienki. Liczę jako cienki, nie pamiętam po ile był gruby. Tak, mam tyle, kilogram, plus do tego uwalę ręce. Te nożyczki. Ręce mam brudne, ale mam szmatę, to sobie wytrę. I tak, złomu mam 3,30 kg, wyszło 2,15, dodaję, zabieram złom. Aluminium mix na Metaleo jest po 5,50. Te dwie rurki, uciekające rurki. Czekajcie, niech one się zważą. Plus te dwa kawałki dają 400 gram po 5,50, 2,30. Dodaję, mam już 4,45, zabieram to. I teraz tak, taruję wiaderko, choć nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. Wpada mosiądz żółty. Mosiądz żółty po 22,10, 44 grosze. Dodaję. Aluminium odlew. Aluminium odlew 5,70 na Metaleo, złoty 25, dodaję 6,14. No i miedziucha. Miedź mix 31,90. Za to miedź 5 zł, dodaję. Za całość mam 11 zł 18 groszy. Ja bawiłem się dobrze. Was zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji i co? Do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć!